Cześć, witajcie, tutaj Julia C. I witam Was już w ostatnim filmie z okazji 800 subów na kanale. To już jest naprawdę ostatni odcinek właśnie na te 800 subów, za które Wam naprawdę serdecznie dziękuję. I dzisiaj przedstawię Wam moją kolekcję zwierząt ze Schleicha oraz z różnych firm, których w ogóle nie znam. Także to będą, tym razem to nie będą konie, tym razem to będą różne dzikie zwierzęta, ale także te gospodarskie. Zaczynajmy. Pierwszy to, jak widać, lwica leżąca ze Schleicha. Tak ona wygląda. To jest oczywiście Sarami. <laughs> Nie no, żartuję. Kto oglądał Króla Lwa? Proszę powiedzieć. No, jak widać, jeżeli to zobaczycie, to tutaj pisze Schleich, ale pewnie nie zobaczycie, ale tak, właśnie tak. Lwica. Dalej mamy lwa, też ze Schleicha. Oczywiście Mufasę. <laughs> Albo dorosłego Simbę. Kiedyś się bawiłam cały czas Króla Lwa. Czy ktoś też się z was tak bawił? Napiszcie mi. I oczywiście mały lew. Taki słodziak. Tak, taki malutki. Teraz pokażę Wam dosyć ciekawe zwierzę, czyli dromader. Albo po prostu jednogarbny wielbłąd. Tak to właśnie wygląda, też ze Schleicha. To jest akurat młody osobnik. Ale jeszcze mam jego mamę. Czy tam tatę. Czekajcie. Mamę, no. Mamę. Tak. Samica dromadera. Jak widać, ma jeden garb. A teraz... Poczekajcie. Teraz moja rodzina rysiów. To jest duży ryś. Też ze Schleicha. Mama ryś, taka ładna. I oczywiście mały ryś. Ryś taki słodki. Zobaczcie, taki malutki. Mały ryś jest śliczny. Bardzo mi się on podoba. Takie rysie małe. Teraz kolejna rodzinka.
To wilki. Mam dużego wilka. Mam samicę wilka ze Schleicha. Tak ona właśnie wygląda. Bardzo mi się ona podoba. I oczywiście mam małego wilka. Takiego słodkiego. <clears throat> Jeżeli mi wyostrzy, niestety nie wyostrzy to dobrze. No ale taki mały wilczyk. Taki malutki. Teraz kolejna rodzinka, czyli coś podobnego do konia, czyli zebra. Tak, to jest mała zebra. Taka słodka ze Schleicha. Jest śliczna. <clears throat> Taka mała. To jest mała zebra. A tu mamy dużą zebrę. Tak, to jest samica zebry. Tak właśnie wygląda. Teraz nie mogę powiedzieć, że to rodzinka, ale to jest hiena. Ze Schleicha, tak. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, to kupiłam ją sobie, jak byłam w Hiszpanii, jeżeli dobrze pamiętam, tak. Ale to było bardzo dawno temu, także nie pamiętam, ale wydaje mi się, że wtedy byłam w Hiszpanii i sobie kupiłam hienę. Tak. Taką śmieszną. Tak. <clears throat> A teraz też tak jakby nie rodzinka, czyli jaguar ze Schleicha. Bardzo mi się podoba. Tak, jaguar. I teraz kolejny też ze Schleicha to jest dalmatyńczyk leżący taki. Tak wygląda. Jest bardzo fajny. To jest chyba... Nie wiem co to... Czy to jest samczyk, czy samiczka, ale wydaje mi się, że samiczka. A teraz bardzo duża rodzinka. Będę je oczywiście pokazywać po kolei, ale jest to bardzo liczna rodzinka, czyli biały tygrys ze Schleicha. To jest samica białego tygrysa. Ja bardzo lubię białe tygrysy, także będzie ich tu dużo. To jest samica naszego tygrysa, wiecie, takiego, którego możemy zobaczyć w zoo. Czyli rudego tygrysa. I maluchy, oczywiście, biały tygrysek Schleicha.
Gdybyście słyszeli jakieś stukanie, to przepraszam, ale prawdopodobnie moi sąsiedzi coś tam stukają, także nie zdziwcie się, jakbyście słyszeli stukanie. Tutaj mamy małego też tygryska białego. Niestety nie wiem, z jakiej on jest firmy, poczekajcie. No nie wiem, bo jest tylko napisane na nim China, także nie wiem. Ale kupiłam je chyba w takich zestawach, właśnie takich pudełkowych, gdzie było widać zawartość, ale nie pamiętam już. Że jeden i mam jeszcze drugiego białego tygryska takiego. Więc to była rodzina tygrysów. A teraz oczywiście w mojej staninie nie mogło zabraknąć krowy. Z Schleisia takiej fajnej krówki. Zobaczcie, samica krowy. Tak. I mała krówka, cielątko. Tak się wygląda. I teraz kolejne gospodarskie zwierzę, czyli kogut z Collecty. Tak, moje jedyne zwierzę z Collecty, czyli kogut. Kiedyś sobie tak jakoś zakupiłam, bo chciałam mieć koguta, a jakoś mi się podobał ten z Collecty. Tak, kogucik. I teraz kolejne takie domowe zwierzątko, czyli króliczek. Prawdopodobnie nie miałabym tego króliczka, gdyby nie promocja podczas kupowania jednej z figurek Schleisia. Bo kiedyś jak byłam w sklepie i chciałam sobie kupić jakiegoś konia, to w gratisie za bardzo małą cenę dostałam króliczka. Tak to właśnie wygląda, taki króliczek. Nazywa się Plamka. Taki słodki, też ze Schleisia. I teraz kolejna rodzinka, że tak powiem. Czyli mały struś. Tak, właśnie taki mały struś. Taki słodki. I oczywiście jak jest mały struś, nie mogło zabraknąć dużego strusia. Tak, to jest właśnie struś, taki duży. Mama tego małego. I teraz kolejny królik. Tym razem to jest królik, jest nie wiadomo z jakiej firmy. Jak widać, to jest taki plastik. Widzicie? Jest plastikowy, ale taki, nie wiem od kiedy go mam i nawet nie wiem skąd, ale taki królik. I pokażę przy okazji jeszcze jednego królika, którego mam.
Czyli Tuptuś, tak. Tuptuś. Ten, kto oglądał Bambiego, to wie, o co chodzi. To jest właśnie Tuptuś. Tak go nazywam, bo wygląda jak Tuptuś, prawda? Tuptuś. Tak. I teraz zaczynają się już koty, bo moim drugim ulubionym zwierzęciem oprócz konia jest kot. Także tutaj mamy pierwszego kotka z Schleicha, to jest Mimi. Tak ona właśnie wygląda. Mój drugi kot, Garfield. Tak. I teraz kolejny kot. Poczekajcie jeszcze chwilę. O, właśnie. Już jestem, przepraszam za chwilę ciszy. Ale to jest jeden kot. Taki ze Schleicha. Go sobie sama kupiłam kiedyś. A to jest kot z kalendarza adwentowego 2016. Tak. Właśnie widać, trochę się różni od tamtego kota, ale to jest właściwie ten sam model. I teraz kolejny kot, też ze Schleicha, tym razem 2016. Ten też to jest 2016, jakby co. A to jest... No, temu już chyba, tym 2016 nie nadawałam już imion, także nie pamiętam niestety, ale tak on wygląda. I teraz kolejne koty, tym razem niefirmowe. Czyli właśnie taki kot. Wow. Tak. Tych kotów jest dosyć dużo, także będę je pokazywać Wam po kolei. To jest kolejny kot, taki długowłosy. Tutaj mamy takiego kotka. Właśnie taki złoty, czarno-biały. Rudy kot.
I taki długowłosy kot brązowy. I to by były, tak mi się, jeszcze trochę kotów jest, także pokażę Wam jeszcze kilka kotków. Na początek mama, taki kotek, mamusia. Niestety nie wiem, z jakiej firmy jest ten kot, ale jak to się czekajcie. Nie, nic tu nie ma napisane, także nie wiem. I jeszcze trzy maluchy tej kotki. Takie fajne, zobaczcie. Pokażę je razem. Są dosyć małe, zobaczcie, jakie słodziaki. O, słodkie, co? Ogólnie możecie mi napisać w komentarzach, czy macie też jakieś inne zwierzęta oprócz koni w swojej kolekcji. Możecie napisać. A teraz myślę, że zaczniemy od psów, bo trochę tych psów też jest. Tylko poczekajcie, o. Początek moja ulubiona rasa psów, czyli Golden Retriever, tak. To jest Golden Retriever ze Schleicha. Samica Golden Retrievera. Uwielbiam tą rasę. Możecie też napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona rasa psa. Zawsze jak widzę psy tej rasy na żywo, to zawsze się wzruszam. Moja mama w sumie tak samo. Tu jest samczyk Golden Retrievera. On jest chyba z jakiejś gazety, która kiedyś była z takimi figurkami psów różnej rasy. Ale niestety nie pamiętam nazwy tej gazety. Jeżeli pamiętacie, to możecie mi napisać w komentarzach. I jeszcze mam małego Golden Retrievera. Wiem, że on jest dosyć brudny. A już wiesz, dlaczego jest brudny. Ponieważ ja kiedyś, jak byłam mała, to się bawiłam tak z moimi różnymi zabawkami, że zrobiłam kiedyś tak jakby lody z ciastoliny i po prostu udawałam, że one to jedzą i dlatego niektóre z moich właśnie figurek zwierząt mają takie... są brudne od tej, no wiecie, ciastoliny, także nie polecam się bawić się z takimi zwierzątkami ciastoliną. No i jeszcze jeden piesek ze Schleicha. To jest piesek z kalendarza adwentowego 2014 i to jest Czaruś, taki. A to jest jakby co Lassie.
I teraz jeszcze jeden pies. Też z tych gazet to jest taki Bernardyn. Taki milusi, zobaczcie. Bernardyn. I jeszcze mam psa, jeżeli się nie mylę, Dingo. Tak, psa Dingo. I teraz pomyślmy, o wiem, jeszcze jedna taka rodzinka, czyli gepardy. Tutaj mamy jednego geparda, taką samicę dużą, groźną dosyć. O, też ze Schleicha. Takiego geparda z Schleicha. Taką młodszą trochę. I jeszcze małego geparda. O, zobaczcie, taki słodziak. Mały. Tak on wygląda. Teraz myślę, że teraz zaprezentuję Wam moją taką rodzinkę leśnych bardziej zwierząt, czyli jelenie. Tak, to jest taki samiec jelenia ze Schleicha. Bardzo mi się on podoba, zobaczcie. Tak on wygląda właśnie, ma piękne poroże. Mam oczywiście łanie, tak. I Bambiego, jej, tak. To jest taki mały, no maluch, rozumiecie? Mały jeleń taki. I jeszcze z takich jeleniowatych zwierząt, w ogóle to zawsze mam jeleniowate, nieważne, mianowicie z takich jeleni to mam jeszcze Bambiego, bardzo dużego Bambiego. Tak. Takiego dużego Bambiego, który rusza tak fajnie głową. Widzicie, taki Bambi z plastiku, można tak powiedzieć. Ale jest fajny. I jeszcze mam z takich bardziej gospodarskich zwierząt, mam osiołka. Tak, osiołka. Niestety nie wiem, z jaką on jest firmy, ale taki osiołek. I teraz jedno z moich większych zwierząt, czyli łoś. Tak, łoś. Niefirmowy łoś. Taki fajny łoś. Nie wiem, z jakiej on jest firmy. Nie wiem, czy w ogóle jest firmowy, ale taki łoś. I jeszcze mam niefirmowego niedźwiedzia. Tak. Taki niedźwiedź.
A teraz taka nierodzinka, czyli wow, czyli żyrafa ze Schleicha. Taka żyrafa wygląda. I teraz jeszcze takie też nierodzinka, czyli pingwin królewski ze Schleicha. Jeżeli się nie mylę, to jest film Pingwin Królewski. Jeżeli się pomyliłam, to możecie mnie poprawić. Ale myślę, że to jest ten królewski. Tak wygląda. I jeszcze taka mini rodzinka, czyli dzik. Dzik. To jest duży dzik. Taka samica dzika. I barchlak. Tak, mam małego dzika. Taki słodki. I teraz niewielka rodzinka, ale jednak fajna, czyli panda wielka. Nie wiem, z jakiej ona jest firmy, ale tak wygląda moja panda. I mam jeszcze małą pandę. Taką bardzo milusią w dotyku. O. I teraz pokażę Wam moje takie zwierzęta z Happy Meala. Tak, tak dla ciekawostki. To jest z epoki lodowcowej ten taki. O, z epoki lodowcowej 4. I on robi takie właśnie, jak mu się naciśnie na ogon, to on wystawia takie gadżety. O. I mam jeszcze z Happy Meala z Kung Fu Pandy tygrysicę, która robi, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale jak może wam tak pokażę, o. Poczekajcie, no. Oj, widzicie, ona skacze, ale tak nie było dobrze widać, ale widzieliście, nie? No, widzieliście jakoś. Więc tak, jeszcze mam też chyba właśnie z Happy Meala tą Kitty z Kota w butach, która się tak obraca. I teraz takie też gospodarskie zwierzę, czyli indyk. Tak, nie wiem, jest niefirmowy indyk. Taki.
I jeszcze z takich afrykańskich zwierząt mam wielkiego, niefirmowego słonia. Tak, w mojej kolekcji nie mogło zabraknąć słonia. <laughs> Tak, słoń. I takie jeszcze zwierzęta niefirmowe. To jest paw. Tak, on właśnie wygląda. Paw. I teraz jeszcze jeden taki z bajek, też z epoki lodowcowej, mamut. Maniek. Hehe. Niestety nie pamiętam, skąd go mam, ale chyba z jakiejś gazety on był. I jeszcze mam rybę taką, coś w stylu Dory. Wow, ryba! O, przepraszam za hałasy, ale coś tam się przewaliło, nieważne. I mam jeszcze krokodyla takiego, który też jest chyba z Happy Meal i zaraz wam pokażę, co on robi, ale... No bo jak się go nastawi, to on rusza głową i ogonem. I jeszcze dwa ostatnie zwierzęta, czyli kobra. Niefirmowa kobra, którą chyba sobie kupiłam w palmiarni poznańskiej, tak. Taka śmieszna kobra. I ostatnie już zwierzę, czyli wąż. Tak, wąż. Niestety nie wiem, z jakiej on jest firmy, poczekajcie. No nie ma niestety nic napisane, ale tak mi się wydaje, że to jest schleich. Tylko po prostu nie ma napisane. On jest taki czarny, zawijany. I jak widzicie, nie ma języka, ponieważ ten język mu kiedyś odpadł. Tak. Więc się nie dziwcie, dlaczego nie ma języka, ponieważ mu odpadł. Już bardzo dawno temu. <laughs> Przez, wiecie, tam starość, więc to się stylu. O, i tak wyglądają moje wszystkie zwierzęta. Czyli zwierzęta nie konie. Jeżeli wam się podobały. Możecie też napisać w komentarzach, czy macie w swojej kolekcji też inne zwierzęta niż tylko konie, także jak widzicie, ja też mam. Także do zobaczenia i pa pa.